Witajcie! Dzisiaj przygotowałam dla Was sałatkę owocową. Jest to najprostsza, a zarazem najlepsza sałatka, bo przeważnie właśnie w prostocie kryje się cudowny smak. Zajmuje przygotowanie jej dosłownie 5 minut, więc nikt z Was nie będzie musiał się wielce wysilić na to, aby zrobić coś naprawdę pysznego, co przede wszystkim lubią dzieci. Zaczynamy od tego, że obieramy jabłko ze skórki i kroimy je w kosteczkę dowolnej wielkości, takiej jaką tylko sobie wymarzycie. Kolejną rzeczą, którą musimy pokroić, jest banan. Jest to porcja dla dwóch osób, takie niewielkie dwie porcje z tego wyjdą, także możemy teraz pokroić banana na połówkę, a później w plasterki. Przesypujemy wszystkie składniki do miski. Składników nie ma wiele, więc po prostu przesypujemy pokrojone jabłko i banana do miski i przelewamy do tego jednego jogurta owocowego. Ja polecam jogurt jagodowy lub malinowy. Wiem, że wielu z Was, bo również i my, zapomnieliśmy o tej sałatce dawno temu, a to jest naprawdę rewelacyjna, bardzo dobra sałatka, która większości z nas naprawdę smakuje. Żeby ją podać w nieco bardziej ekskluzywny sposób, co będzie piękniej wyglądać, możecie przełożyć ją do lampek do wina, to będzie wtedy bardziej efektowne. Po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonkooblogs.com. Życzymy smacznego. Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy, pa pa!